Siemaneczko, ziomeczki, jestem Frostymis i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić miniaturkę 3D. Może to takie nie 3D, ale będzie wyanimowany skin, tam wam pokażę, jak go wyciąć, tak aby było wszystko dokładnie, pięknie, ustawić fajnie w Gimpie i zrobić taką fajną miniaturkę. Będzie prawdopodobnie przyspieszone tempo, będzie bardzo fajnie. No i tak jeszcze ty, drogi widzu, zachęcam cię do zostawienia takiego czerwonego przycisku, jak wam się w sumie i tobie, widzu, tak właśnie wiem o tym, że tak dokładnie ty, widzu, ty, no tak, ty. Nie zostawiłeś takiego przycisku, jak wam się wyświetla w tym miejscu na ekranie. Ja jestem tego w 100% pewien, a jeżeli już zostawiłeś i masz szary ten przycisk, no to jesteś fajnym widzem. Nie, że mówię, że ci to nie zostawili są niefajni, no ale po prostu ty jesteś takim prawilnym widzem. A jeżeli jeszcze nie zrobiliście i ty, i wszyscy, jeżeli nie zrobiliście jeszcze najważniejszej rzeczy, czyli wbicia na mojego Discorda, zostawienia subskrypcji i łapki w górę, mojego i Ziomsona oczywiście Discorda. Discord wam się wyświetla tutaj, subik tutaj, a łapka w górę tutaj. No więc dobra, no i co? Pokażę wam dzisiaj, jak to zrobić i potrzebne nam będą trzy programy. Pierwszy program będzie Mine-Imator, link do programu macie w opisie. Drugi program będzie GIMP, a trzeci to będzie Paint 3D. Wszystkie programy powinny być w opisie. No i tak, odpalamy sobie Paint, znaczy Mine-Imatora, mam już odpalonego tutaj, jak widzicie, robiłem już różne animacje skinów, takie początkowe. Tutaj mamy skina pana Lukisia i mój i Ziomsona. No i tutaj macie też bardzo wiele funkcji, na przykład jak ktoś umie robić animacje, podsyłajcie właśnie mi jakieś fajne animacje, będę robił film z oceniania animacji widzów na Discordzie. No i tak. I weźmy sobie skina takiego pana Lukisia. Przyjmijmy, weźmy sobie taką truskaweczkę. Link do pana Lukisia wam się wyświetla teraz w karcie. No i wyanimujmy go jakoś. Dobra, poczekajcie, podleźmy trochę do góry, w dół, tak fajnie, o. Weźmy, przyjmijmy. W sumie co ja was będę zanudzał, zrobię wam timelapse, jak to fajnie animuję i potem będziemy się widzieć w kolejnym programie do wycinania. No a więc timelapsik!
A więc dobra widzowie, widzimy się już po timelapsie. Wyanimowałem tak fajnie dwa skiny, że tutaj niby ja spadam, będzie tutaj jakaś skarpa zrobiona i że Lukiś tutaj stoi i się ze mnie śmieje. C. I tutaj będzie jakaś fajna skarpa. A więc teraz tak, wpisujecie takie coś jak narzędzie wycinania, poczekajcie. Narzędzie wycinania, abyście mieli oczywiście mniej roboty i klikacie tutaj, macie takie okienko, wam się otwiera, klikacie nowy i teraz wam się robią takie ekrany dwa i musicie to wyciąć w ten sposób. Nie, źle. Jeszcze raz nowy. W ten sposób wycinamy. No i bierzemy teraz takie coś i klikamy kopiuj. I odpalamy teraz nasz drugi program. Nie, nie zapisuj. Ale skopiowaliśmy już sobie. Odpalamy teraz sobie nasz drugi program, który to jest program Paint 3D. Ja kiedyś w nim robiłem miniaturki na starym kanale. Magiczne zaznaczenie bierzecie i docinacie sobie to w ten sposób, aby starać się jak najlepiej to ustawić, aby nasz program nie miał dużo roboty. Tak, wiemy o tym, że głowa pana Lukisia jest ucięta, chyba to poprawimy, aby to nie było aż tak skrzanione, więc jeszcze raz narzędzie wycinaj, poczekajcie chwilę. Teraz klikamy kopiuj, odpalamy pana Painta 3D. Anulujmy, wycofajmy, wklejmy na nowo oczywiście. Skróty klawiszowe, czyli Ctrl C, Ctrl C, Ctrl V. Najprostsze skróty. I klikamy dalej. I teraz mamy takie rzeczy, które byśmy nie chcieli mieć. Usuwamy, a skina pana Lukisia znowu zaznaczamy. Bardzo prosty program wam powiem, jeżeli chodzi o takie sprawy. No i klikamy gotowe. Mamy dwa skiny. No i tego Mine Imatora możemy zamknąć już. Zapiszmy sobie project. Projekt. Zamknął nam się już Mine Imator. Zamykamy również to okienko. Nie, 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 nie zapisujemy. Zamknij okienko. Nie, nie zapisujemy. Tutaj ten komputer też zamykamy. Odpalamy Gimpa teraz. Tak, odpalmy Gimpa. No i w sumie chyba z Gimpa wam też zrobię proces przyspieszony, jeżeli chodzi o miniaturkę, chociaż i tak ten film trwa 7 minut, ale zrobimy wam timelapsa z Gimpa. No to w sumie tylko wam pokażę, jak to zrobić. Klikamy plik nowy. Oczywiście tutaj wymiary standardowe wam się teraz jeszcze na ekranie wyświetlą. Okej. Usuń warstwę, no i co? No to się widzimy na timelapsie w sumie i po timelapsie. No a więc timelapsie.
A i tak jeszcze nie było timelapsa, bo mi się nie chce robić go. Ale była trochę głośniejsza muzyczka, ustawiacie sobie skiny tak jak chcecie. Ctrl C, Ctrl V. Ja sobie tak w miarę powiększę. No i już się widzimy na timelapsie, a więc teraz timelapse!
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
A więc dobra widzowie, widzimy się już po timelapsie. No tutaj jeszcze takie małe dociągnięcia nam zostały do zrobienia. Tak jak na przykład można dać taki napis minecraftowy. No i teraz sobie weźmiemy to, zmniejszymy, trochę bardzo zmniejszymy. Przeciągniemy tutaj tak fajnie w róg, aby że nie było. Przekształcimy to i pododawamy jeszcze, pododawamy, tak, z tym się pododawamy. Pododajemy jeszcze jakieś fajne emoji. Czekajcie, to muszę wyłączyć, to też, ojej, to też. To też. O, to nam się przyda. Bierzemy, przenosimy. Zmniejszamy, obracamy sobie, przekształcamy, kopiujemy, typu, że wiecie, powiem warstwę.
Przekształcamy. Mamy gotową miniaturkę. Co? Gotową miniaturkę. Klikamy plik. Wyeksportuj do pulpit. Tak, mam takie coś jak paczuszki. Tak, i nazwiemy to miniaturka poradnik. Dobrze. No i wyeksportujemy. Tutaj na drugim monitorze mi się takie coś pokazało. I klikamy wyeksportuj. A w ogóle widzowie, dowiedziałem się, że 63, z tego co dobrze pamiętam, procent, w ogóle no właśnie teraz to na ekranie wyświetli, ogląda mnie bez subskrypcji. Wiecie widzowie, to takie trochę smutne, że ja się staram, robię takie fajne filmy, taki fajny content, że na przykład robię live urodzinowe z przedłużaniem, tak, który będzie 17 sierpnia o godzinie 11. Zapraszam wszystkich serdecznie. Będzie rozlosowanie nagród. Tak, będą nagrody. Za darmo! Tak, za darmo, za darmo. Tak, będzie rozlosowanie nagród, a więc zapraszam was wszystkich na tego live'ika. No więc co, nauczyłem was robić miniaturki 3D, tutaj jakby widzicie, że to jest 3D, więc każdy wam może powiedzieć, że to jest 3D, tak. Frostymis, bardzo mądry jesteś, tak. No i w ogóle polecam wam wbić do Lukisia, link w prawej górnej karcie. Trochę wcześniej w trakcie timelapsa był link do Ziomsona. Tak, do Ziomsona, do niego również wbijcie, do Lukisia był chyba dwa razy nawet. Więc powbijajcie do chłopaków, pozostawiajcie im subiki, łapeczki w górę, pomóżcie im się rozwijać. No wiecie, każdy robi inny content, ja robię content poradnikowo-minecraftowy, Lukiś robi content minecraftowy, Ziomson robi content poradnikowo-minecraftowo, nie wiem jeszcze jaki, ja robię poradnikowo, minecraftowo, streamowo, contentowy. Tak. No i co, ja już wam nie będę tego przedłużał odcinka, bo on ma 14 minut i dokładnie 1,12 sekund. U was to będzie trochę krócej, bo timelapsik, wiecie o co chodzi. No i co? No i do usłyszenia. Narka.